Ziomeczki, czego nie było dawno na, na naszym kanale? Macie pięć sekund, aby to zgadnąć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Tak jest, ziomeczki! Roblox! Dawno tego nie było. Jak zgadliście? Ym, mm, ziomeczki, to się yy, pochwalcie w komentarzu. Ja jestem Macioch, Maciochowy, Macioszek, jak to woli. Dzisiaj sobie gramy w Roblox. Tak właśnie. Oj, gdzieś mnie wywaliło? Yy, Okej. Okay. Ja jestem Macioch, Maciochowy, Macioch, jak to woli. Dzisiaj sobie gramy w Roblox. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał, dawać łapeczki w górę. Odcinki są codziennie o dziewiętnastej. I tak, to jest jakaś gierka. I tutaj mm, już grałem sobie troszkę i mamy Teslę. Jakiś tam model, już zapomniałem, bo tutaj... Oj, i patrzcie, ile ona leci. Pa, dajemy speeda. Podgłośnimy to trochę, oj. Tak o, czekajcie chwilę. Tak o, wam podgłośnię na chwilkę. Tak o. O. Tak to brzmi, ziomeczki. To Tesla, ale oczywiście to jest elektryczne, ale patrzcie na to. Dajemy spawn. Audi. Audice potrzebujemy. Nie, spawn, Audi. O. Widzicie, to, to już jest stuningowane. I nie wiem, czy ja ją coś tam tuningowałem, ale usłyszcie to. No, tutaj już słychać ogień. <laughs> I widać. Patrzcie, ziomeczki, widać ogień. Czekajcie. O, widać. Tutaj przy speedzie. No. I kierujemy autem. Pozbieramy sobie troszkę kaski. Może kupimy jakieś nowe autko. Ym, tutaj ja pomalowałem to autko. To Audi. To jest T T? T T S? Nie, to jest Audi T T chyba. Ym, I tak, i teraz tak. Dajemy, mm, o nie, coś tam lagi. Czekajcie, exit. Wyjdziemy z auta, dajemy spawn. Tesla, jaki, jaki to był model? trzy? Nie wiem. Garaż dajemy. I teraz tak, to. Oj. I teraz tak. Paint one. Na zielono dajemy. Pyk. czterysta kaski. Neony dawaj. No nie, neony dziesięć tysięcy, my tyle nie mamy. Nie no, może mamy, ale mało naprawdę mamy. O, na pewno nam się przydadzą te koła.
Yy, dajemy sobie... O, na czarno, metal. Spory musi być metal. Oj. No nie, coś się... O. Teraz metal. Halo, o co chodzi z tym? Dobra, dajemy metal, paint. Wszystko dajemy na stówę. A nie, bo to... To dajemy taki... Taki o. Dobra. No, dwieście pięćdziesiąt kasy, dobra. Szyby? To są szyby? Nie wiem. O, performance. Proszę bardzo, tutaj dajemy engine. Yy, Pro engine. Tuner. Unlock. Albo to damy. Unlock. O, a, mocno. <laughs> Dobra. Back. Ka- y, cars. I patrzcie, jakie tu są. E, e, tu są takie przekręcone nazwy chyba. Patrzcie. Borel Aurora, Borel B, Borel Horus, Kundensmak, Mazama. <laughs> Jakieś takie rzeczy tutaj są. Więc dajemy exit. Stringowa E. To jest, to jest przecież niebieski. Może w nocy widać zielony, ale dobra, niech taki już będzie. Może teraz bardziej słychać. Poczekajcie, ziomeczki. Nie, ziomeczki, nie słychać bardziej, ale y, widać, jak się ekran trzęsie. Zobaczcie, patrzcie, jak się ekran trzęsie. Czekajcie. Widzieliście to? Strasznie się ekran trzęsie. Co to jest? Mustang? Nie. To jest Audi. Dziobry. Co, ścigasz się, ziomek? O, pas jakiś fajny. O, tutaj mamy jeszcze wyścigi jakieś jedziemy. Gdzie ja jestem? Ja gdzieś tu jadę. A gdzie są wyścigi najbliższe? Wyścigi najbliższe są tu. Dobra, to jedziemy na to najbliższe wyścigi. To jedziemy. To trzeba gdzieś skręcić. Oj, o tu chyba. A! No takie to ma hamulce, nie hamulce, powiem wam, ziomeczki. O, tutaj powinien gdzieś być. O, tu jest. Ale tu nie ma osób w ogóle, halo. Dobra. Podjechaliśmy. Tutaj ktoś jedzie? Halo, halo, jedzie ktoś?
No wyścigi jestem, halo. A co to jest? Są misje. Finish, aha, aha. Finish into... Um, tak, tutaj musimy wygrać. Dobrze, dobrze, tylko... Tu nie, tu nikt nie jedzie? No tutaj niby ktoś jest, ale... Halo! Czemu nikogo tu nie ma? O co chodzi? Patrzcie, ziomy, pusta droga. Co jest? O, tutaj chłop jest. A to co to są za... To się da tu wjeżdżać? Co to jest? Ło, lecimy! Ziomeczki! Co to jest? Eee, to była jakaś rura. Kurczę. Lecimy jeszcze raz. <laughs> Ja nawet nie wiedziałem, że takie rury są. Dobra, ziomeczki, patrzcie. Siup! Co porobiliśmy? O nie. Walimy się? Nie, jeszcze tutaj śruba jakaś poleciała. Wrum! Lecimy! Pff, wyskok. Nie, no ziomy, to, to jest dobre jechanko. Co ten chłop po... Jo. O ja. Dobra, jedziemy do tych wyścigów, bo tutaj jeżdżą, jadą. Czekaj, gdzie były te wyścigi? O! O! Walłem się. Halo, ratunku. Halo. Dobra, musimy zeksitować kara. O nie! Ja się sam wywaliłem. O. <laughs> Dobra, jedziemy. Pełna moc. Nie wiem, tu gdzieś pojedziemy. Czemu ja się tak wywalam tym autem? Co jest? O! Rampa! Ej, co to było? Jeszcze raz! Co tam była? Tam była rampa? Ziomeczki, odkrywamy drogi wszystkie.
<laughs> Ziomeczki, już mamy e, mm, już mamy nazwę filmu. E, odkrywamy drogi. Co? Dobra, ziomeczki, odkrywamy drogi wszystkie. Oj, ktoś do mnie zadzwania. Niestety nie mogę. Babciu Sabinko, nie mogę. <laughs> Babciu Sabinko, przepraszam. Pozdrawiam, babciu. Ale nie mogę. Odcinek jest nagrywany teraz, no. Sorry, babcia. Wow! O, ale zderzenie za milion! Normalnie. Odkrywamy drogi i trzeba było się zderzyć, no kurde. O, noc się zro... O, widać ten zielony. Dobra. Co jest? Jak ktoś tym autokarem. Był taki autokar z Harry'ego Pottera. Tak jeździł właśnie. W którejś tam części. Kur... A to? Co to jest? Widzieliście to, ziomeczki? Ten wjazd? Kurde. No, tego, tego wjazdu tutaj... Kurczę. Co to jest? Jakiś um, wjazd? Ale do czego? Tutaj jedzie. O kurde. O kurka wodna. O kurka wodna. Dobra, ziomeczki, wrum, wrum, lecimy. Ziu. Pięknie, polecieliśmy, dobra. I lecimy tutaj teraz wszystko. sto siedemdziesiąt na godzinę. Oj! Co to było? Te, audica! Okej. Ziomeczki, lecimy. Ale patrzcie, szy, przy, szybkość tego auta słyszy się jak taki laser, czy coś takiego, patrzcie. Taki trochę laser, co nie? Kurde. Dobra, lecimy, siup. <laughs> Nie. Odkrywamy drogi, patrzcie, jakieś kluby to są, to są jakieś burgerki, tu jest wyścig, a tutaj nam laguje. Lagi masne, lagi są. Są masne lagi. O, dobra. O, znowu ten bus, jedziemy za nim. Ale patrzcie, jaki on szybki jest. A ja się zderzyłem znowu. Ten bus jest jakiś no dobry na nas. Dobra, dajemy szybkość. I wyjeżdżamy. Czemu wszyscy mnie przeganiają? <laughs> To jest smutne. O! Zderzenie!
Dobra, ziomeczki. Tutaj pięknie, ładnie lecimy. Siup. Ta, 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 ta. Lecimy. Ło, zderzenie mocne było tam. O, zderzył się o coś tam, nie widziałem. O! Pełna moc, gonimy ich, ziomeczki. O, ten znowu się zderzył. Ten sam chyba. Tutaj, widzicie, ja mam opanowane drogi, wszystko pięknie. O! Mm. Ała. Ale że ta audica mnie przegania. Halo. Że to auto mnie przegania. Siu, przegonione. O! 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 W motorach. Dobra, jedziemy tutaj na kontenery. O kurde. To jest jakiś chyba drag. Dragi tu są, drag steel. Co ja mówię? O! Skok! Aha, tak się skacze. A, jeszcze walnięcie. To jest dobre. O, ziomeczku, wsiadasz? Te, ziomek. Halo? Mirio dwa trzy cztery pięć sześć. Halo? Ziomek. Halo? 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 Ja nie wiem, on awczy? O, ruszył się! Nie awczy. Chyba że ma lagi. E! Myślałem, że już mi ukradł auto. Dobra, i teraz tak. To co, ziomeczki, jeszcze raz lecimy tą rampę? Dawajcie. Wrum, wrum, wrum! Aaaa! Dobra. <laughs> Drag! Robimy draga. Siup, siup, siup. A! Wow! Woo! Trzęsie ekranem! O! Do wody. O, ziomeczki. Możemy jeździć po wodzie. Ja nie wiem, jak te auta się nie psują, jak jeżdżą po wodzie. Kurczę, patrzcie, jaki ekran. <laughs> Siup, jaki drift. Ale to prawie nie skręca. Halo. Wrum, wrum, wrum. O kurde. Wrum, wrumek się zepsuł. A! O co ja się zderzam?
Eee, wyjeżdżamy stąd. Oj, chyba, chyba nie możemy stąd wyjechać, więc nie, nie możemy wyjechać. Ziemeczki, zasubskrybujcie ten kanał, dawajcie łapeczki w górę, odcinki codziennie o dziewiętnastej, może z Roblox, może z Brawl Stars, może Subway, mm, Surf, z Clash Royale, mm, jest dużo gierek. Eee, eee, subskrybujcie kanał, dawajcie łapeczki w górę, odcinki codziennie o dziewiętnastej, a jak codziennie o dziewiętnastej, no to co? To do jutra. Pozdro!